Dzień dobry, cześć. No to co? Na początek grudnia zlatujemy się na sabacik. 5 do 7 w okolicach Wrocławia. Zbieramy grupę, żeby ostatecznie wynająć miejsca. Musimy wiedzieć, ile nas będzie. Także tak. <laughs> Czym będziemy? No będziemy dalej w autentyczności. Będziemy w autentyczności po dobroci. A kto nie chce po dobroci, zastosujemy inne środki perswazji. Tak. Nasza grupa lubi konkrety i do celu. <laughs> Także będzie śmiesznie i będzie dobra zabawa. Także tak, nawet herb sabatu już powstał. Także, ale to tylko dla wtajemniczonych, tylko i wyłącznie. No cóż, nie o wszystkim będziemy mówić. Dobrze, czytanie. Czytanie. On i ona. Energia męska i żeńska. I cóż, i energia wspólna. No to dobrze. Woli wyjaśnienia, bo trafiły do mnie takie informacje, że energie są bardzo pomieszane i że czasami odnajdujecie się w różnych miejscach. No tak. No i prawidłowo. No i o to chodzi. Bo czasy, w których kobiety były kobietami, tak bardzo były kobietami, że stały się bezbronne, zależne, nie umiejące sobie totalnie radzić w sytuacjach życiowych, minęły. Czasy, w których mężczyźni byli totalnie męscy, totalnie w męskiej energii działania, siły, zapału, werwy, mocy, też się skończyły. Już nie są te czasy, kiedy sprawy są czarno-białe. Dzisiaj jest to wymieszane i bardzo dobrze. Stajemy się samodzielni jako jednostki i bardzo dobrze. Przestajemy być od siebie zależni, zaczynamy ze sobą współpracować na ustalonych warunkach, na ustalonych zasadach i bardzo dobrze. Zrobił się dzięki temu spory luz i sporo zrozumienia. Także perfekt. Dlatego też energie mogą się mieszać, ponieważ obie energie mamy w sobie i możemy odnajdować się i po jednej, i po drugiej stronie. To jest absolutnie okej. To jest w porządku. Okej. To co? Zaczynamy? Zaczynamy. Pada bardzo dużo pytań, dlaczego? Pada bardzo dużo pytań, dlaczego? I jest to o silnej regeneracji. A regeneracji czego? No wygląda na to, że serca.
Bardzo mocno czuć, że jest silne odcięcie od przeszłości, w której wydarzyły się różne rzeczy, czy były różne relacje, które spowodowały ból, zdrady, no, zaburzenia, jeżeli chodzi o poczucie zaufania, poczucie bezpieczeństwa w relacjach, gdzie zostały nadwyrężone te więzi, nadużyte, no i zostawiły trwałe ślady w sercach. I to zaczęło owocować nam takimi stylami, lękowymi stylami przywiązania, jakieś takie ucieczkowe mechanizmy, albo się boję, żeby znowu nie było to samo, co kiedyś, żeby znowu nie wejść w to samo, co było i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jest bardzo mocne odejście od tego. To jest tak, jakby w tamtym czasie, kiedy była ta posłucha taka emocjonalna, kiedy mocne było niezadowolenie z relacji, to tak jakby widzę to jako odpływ wód, uczuć emocji, zostaje suchy piasek, czy też błoto. I w momencie, w którym to się po prostu jakby dopełnia, bo to nawet nie jest kwestia przepracowania, to jest po prostu kwestia upływu czasu, zrozumienia, wyciągnięcia wniosków i w tym momencie znowu zaczyna napływać ta fala emocjonalna, w której znowu pojawia się zaufanie, bo tu właśnie wraca ta kwestia, o której mówiłam wcześniej, że jest męska i żeńska energia. Wraca zaufanie do siebie samych. Więc jeżeli mam obie energie w sobie, którymi mogę zarządzać wedle moich potrzeb i wedle sytuacji, to powoduje, że nie muszę uzależniać się od drugiego człowieka, tylko mogę zaufać sobie, więc mam naturalnie zaufanie. I to powoduje, że skoro je mam, tam już nie ma braku, więc ono jest, więc naturalnie mogę nim również obdarować. Dlaczego? Bo mam z czego się dzielić, jest z czego. Bo kiedy zaufanie było zniszczone poprzez wydarzenia, kiedy opierało się zaufanie na drugiej osobie i ona na przykład zawiodła to zaufanie i ono znikało, jego nie było, nigdzie go nie było. No, więc tutaj następuje ten mechanizm odbudowy tych jakości od środka, od siebie samych, od wewnątrz, bez czekania na kogokolwiek i bez rozglądania się za kimkolwiek. Sam, sama stoję na swoich nogach, mam te jakości, mogę się nimi dzielić na ściśle określonych przez siebie warunkach lub z wybraną przez siebie osobą i mogę zaufać swoim osądom. To jest tego typu energia. I ona mogła się pojawić dzięki temu, że zostały zadane właściwe pytania, wyciągnięte właściwe wnioski z doświadczeń, minął odpowiedni czas na regenerację, zrozumienie i na nowe narodziny stanów emocjonalnych, takich jak samomiłowanie, zaufanie czy poczucie bezpieczeństwa we mnie samej w środku. Właśnie. No właśnie, to tak. To a propos tego, bo poczucie bezpieczeństwa też jest, kiedy zamiast szukać domu na zewnątrz, uznajemy to, to jest to, co mi się przed chwilą wyświetlało, że zamiast szukać domu gdzieś na zewnątrz, poczucia bezpieczeństwa gdzieś na zewnątrz, to tu w środku, w ciele, poprzez zadbanie o siebie, o swoje emocje, o swoje ciało, pożywienie, odpoczynek, regenerację, zaczynamy czuć się bezpiecznie w naszych własnych ciałach. W efekcie naszego poczucia bezpieczeństwa też nie uzależniamy od tysiąca czynników zewnętrznych. O, to jest pełna myśl. No i dobra. No i przechodzimy do niej i do niego i co tu by się działo. A tu jest bardzo fajny ruch, który mnie osobiście cieszy i on tak, to się potwierdza z naszymi rozmowami, to jest, słychać to, bo kobiety się wzięły za siebie już jakiś czas temu, umocniły się w tym, ciut się skrzyknęły i generalnie powiedziały dość. Dość. Dlaczego? Jest to taki motyw, w którym ona zaczyna bawić się sama ze sobą trochę jak dziecko. Zaczyna odkrywać, że ona sama może żonglować uczuciami, emocjami, może sobie je sama dostarczać, może je dostarczać sama sobie, ale może dostarczać też przez skrupulatnie wybrane relacje czy osoby do swojego życia i może cieszyć się tymi pięknymi emocjami i nie musi być zależna od łaski czy niełaski czyjejkolwiek. Będzie humor czy nie będzie humoru u tej osoby. Napisze czy nie napisze, oddzwoni, nie oddzwoni, przyjedzie, nie przyjedzie, będzie, nie będzie, będzie mnie chciał, nie będzie mnie chciał, będzie mnie kochał, nie będzie mnie kochał. Generalnie, ewidentnie w jej postawie tu widać, że ona to pizgnęła w kąt. I ona po prostu kocha.
Po prostu. Żyje w otwartości serca, ponieważ jest głębokie zrozumienie tego, że jest jedyną osobą, za którą jest odpowiedzialna, jedyną osobą, względem której może zastosować jakieś poczucie kontroli, jedyną osobą, której jest winna lojalność. Nie ma nikogo takiego na świecie, komu byłaby to wszystko w jakiś sposób winna. Jest jedyną osobą, której jest to wszystko winna. I ona daje sobie to wszystko pełnymi garściami. To jest przepiękny stan, absolutnie piękny, obfity stan, o którym pisał Dawid Deida w książce Moja ukochana. W ogóle gorąco polecam Dawida i jego publikacje. Są publikacje dla mężczyzn, publikacje dla kobiet. I ta książka Moja ukochana, w której z pozoru wydaje się, że autor pisze w kółko ciągle o tym samym, a tak naprawdę pisze o tym stanie, w którym jako kobieta czujesz, żywisz miłość, jesteś otwarta i po prostu jesteś. A to, jak daleko wejdziesz w interakcję i z kim wejdziesz w interakcję i po co wejdziesz w interakcję i jak się wymienicie w tej relacji, to jest zupełnie inna rzecz. Ale kochać można tak po prostu. Tak po prostu. Dla fabuły, bo można. I ona to ogarnia. Nasza żeńska energia to ogarnia, że właśnie w ten sposób i że ona chce spróbować to inaczej, bo do tej pory była w pozycji, w której ganiała za mężczyzną. To jest znowu ta sama narracja. Będzie, nie będzie, odpisze, nie odpisze, zadzwoni, nie zadzwoni, zdecyduje się na mnie, czy zdecyduje się na tamtą. I była taka pozycja ganiania za męskim, ganiania za męskim, byleby to było, to było po prostu najzwyklejsze w świecie żebractwo. To było żebranie emocjonalne o uczucia, o emocje, ponieważ wynika to z tego programu nawiniętego, że tu mężczyzna jest do czegoś potrzebny, ponieważ przeżycie kobiety jest uzależnione od męskiego. Owszem, jest w momencie, kiedy jako kobiety jesteśmy tak dalece tylko i wyłącznie w żeńskiej energii, że w ogóle nie posiadamy w sobie męskiej energii i wtedy faktycznie jesteśmy życiowo bezradne. Wtedy faktycznie potrzebujemy męskiego, żeby przeżyć w tym świecie, który jest wypadkową yin i yang, który świetnie sobie radzi w obu energiach. Więc żeby sobie świetnie radzić w tym świecie, potrzebujemy obu energii. One są nam obie potrzebne. No i tu jest taki mały ząg, który zaraz u niego opowiemy, ponieważ w gruncie rzeczy on przestał być potrzebny na tych zasadach, na których był do tej pory potrzebny.
Ale to zaraz, zaraz, to są fajne rzeczy. U niej jest tak, że ona sobie stwierdza, że w gruncie rzeczy to ona ma teraz taką fantazję po tych wszystkich latach, które miały miejsce wcześniej, że ona ma teraz taką fantazję, że ona będzie podziwiana. Ona może być czyjąś muzą, bo w sumie ma odpowiednie do tego doświadczenie. Ona teraz będzie, za nią teraz będzie ganiana. Za nią będzie teraz jeżdżona. Po to, żeby się nią zachwycać i żeby pieśni o niej śpiewać i żeby poezję o niej tworzyć. <laughs> Taka fantazja tu się pojawia, bo dla niej to jest absolutnie nowy początek. Dla niej to jest absolutnie nowy, emocjonalny początek. Na czym to polega? Polega to na tym, nie zakochuję się, nie rozdaję swoich emocji, nie będę wchodziła emocjonalnie, nie będę się zżywała, przywiązywała. Nie! Dlaczego? Bo robiłam to do tej pory i wyszło jak wyszło, serducho bolało, tyłek bolał, oczy czerwone, spuchnięte od płaczu. Nie opłaca mi się postępowanie w taki sposób, w jaki postępowałam, w związku z tym należy zrobić to inaczej. Jak należy to zrobić? A teraz będę to teraz ja będę króliczkiem. Za króliczkiem będzie się ganiać. A co? Za króliczkiem będzie się ganiać. A niektóre nawet nie będą tego chciały, żeby za nimi ktokolwiek ganiał, tylko po prostu usiądą i będą się zajmowały po prostu swoim pięknym życiem, na które mają wpływ, ponieważ już nie są bezradne, ponieważ mają równowagę męskiego i żeńskiego i świetnie się z tym po prostu bawią. Co to powoduje dalej, jeżeli chodzi o jej zamiary w tej sytuacji? A jej zamiary w tej sytuacji będą takie. Generalnie nie zamierza się z niczym powstrzymywać, jeżeli chodzi o budowanie swojego życia. Tu są mocno zaznaczone kwestie finansowe. Dla wielu kobiet to jest bardzo ważny temat, szczególnie tych, które wychodzą do samodzielności w funkcjonowaniu. I jaki ona ma tu zamiar? Ona tu ma zamiar taki, że jeżeli on nie będzie chciał tutaj z nią być, albo jeżeli stwierdzi, że ona ma zbyt wysokie wymagania, albo no to straszne, no ona się bardzo wzruszy tym, o Jezu, ona się tak wzruszy, że nawet zapłacze nad tym, otrze oczy, odwróci się i zacznie robić swoje. Dlaczego? Bo u niej wymiana następuje bardzo dobrze. I ona już nie potrzebuje drugiego końca przeciwległego kija. W tym, że jeżeli ona ma być cudowną, dobrą empatką, to dla równowagi, bo równowaga zawsze musi być w przyrodzie, ściąga sobie kogoś, kto totalnie nie ma uczuć i emocji i ma wywalone na wszystko i wszystkich. No nie, ona już nie musi tego. Ona sama sobie zapewnia równowagę energetyczną i emocjonalną. W związku z tym druga osoba, która również działa na takich zasadach, może stanąć obok niej i mogą się zastanowić, co razem chcieliby stworzyć.
Co mogliby razem stworzyć. Ewentualnie. Wychodzi, bardzo mocno wychodzi nasza żeńska energia spod zależności emocjonalnych. W niektórych przypadkach to będą też zależności finansowe, więc tu jest bardzo mocno pokazane wyjście z tego i samoregulacja. Czyli to jest historia o stabilności emocjonalnej energii żeńskiej. Brawo. Brawo, to jest przepiękny stan. Cieszę się na to bardzo mocno. No i dobra. No i mamy to. No i tu już słyszę taki głos. Będziecie żałować, będziecie żałować, będziecie żałować. No będziecie, będziecie, tylko chyba nie energia żeńska, <laughs> tylko energia męska się tutaj teraz odzywa, bo jest tutaj pokazany fajny mechanizm, to też spotkałam się z tym wiele razy. Wiele razy się z tym spotkałam, słysząc to od mężczyzn, którzy funkcjonowali w bardzo męskiej energii, bez jakiegokolwiek uwzględnienia żeńskiej energii, więc doskonale wiemy, jacy to byli mężczyźni. I kiedy dla tych mężczyzn kobiety zaczęły stawiać granice i zaczęły się samoregulować bez ich udziału, bez ich obecności, to oni podnieśli najgłośniejszy i największy bunt. Będziecie tego żałowały, zaczęli wyzywać od feministek i nie będziecie sobie z tym radziły i w ogóle, w ogóle, w ogóle. No i o co chodzi? No i o co chodzi? Co jest najciekawsze w tym wszystkim, ja osobiście również spotkałam się z takimi komentarzami i co jest najciekawsze w tym wszystkim, że od zdrowych, dojrzałych emocjonalnie, stabilnych mężczyzn, żyjących na własnych zasadach, nigdy takich słów kobieta nie usłyszy. Dlaczego? Bo dla takiego mężczyzny stabilność emocjonalna kobiety jest jedną z bardziej wartościowych cech, które są poszukiwane u takich mężczyzn. Są poszukiwane przez takich mężczyzn. Oni nie podnoszą głosu na niezależność kobiet, na samodzielność. Ci mężczyźni o tym nie mówią, ale ci mężczyźni, którzy tracą najwięcej na takich układach, ci będą krzyczeć najgłośniej. To była dygresyjka. Całe szczęście, nasza energia męska, ona nie poszła w tą narrację, to znaczy, ona była w tej narracji, ona była bardzo mocno w tej narracji, ale nasza energia męska zauważyła, że ta narracja Czyli te trochę podśmiechujki z kobiet, że nie sprawdzają się, ponieważ kobiety sobie świetnie radzą i że na dobrą sprawę tylko pięknieją i pięknieją od tego, że potrafią się samoregulować i nie potrzebują do tego mężczyzn i ich mocy, często przemocy. I tu oczywiście energie są zamienne. Nie zawsze odnosimy to do płci, odnosimy to do energii męska, żeńska. Proszę, pamiętaj o tym podczas słuchania tych nagrań. To nie jest o kobietach czy o mężczyznach stricte, choć czasami mogę używać takich słów. Ok? Dobra. Bo bywa bardzo różnie. I teraz tak. Nasz mężczyzna, nasza energia męska, która tutaj jest, on uświadomił sobie, że ona odeszła od tego starego wzoru, który był mu znany, raz definitywnie i na zawsze. I że ona tam nie wróci. I do niego to dotarło. I do niego to dotarło, że wzięcie jej na przeczekanie niczego tu nie zmieni. Załapał. Załapał, że to jest nowy system jej funkcjonowania, który już się po prostu nie zmieni, ponieważ ona zbyt bardzo kocha to, żeby to się mogło zmienić. Nie ma takiej opcji, żeby to się odwróciło. No to pomieszałam, dobra. I czym to dla niego jest? Zmusza go to do zobaczenia całej tej sytuacji z zupełnie innej perspektywy, zupełnie odwrotnej sprawy. Odwrócił się tak, bo tu mam kartę wisielca, tak jakby w ogóle odwróciło go do góry nogami do tej sytuacji i został zmuszony w jakiś sposób, nie wiem jaki, został zmuszony do patrzenia na jej zmianę. Ona w tym układzie, nie wiem czego i kogo to dotyczy, ona w tym układzie nie słyszała, nie widziała jego przez jakiś czas, ale on był zmuszony na nią patrzeć. I on widział jej zmianę, która w niej zachodzi i coraz ciszej popiskiwał. Coraz mniej miał do powiedzenia i ze zdziwieniem stwierdził, że to, co widzi na jej temat, jest piękne. Tego się nie spodziewał. Z czym został? Został z bólem serca i to konkretnym bólem serca, ponieważ został z tym wszystkim, co go oddzielało zawsze od energii żeńskiej. Został w pełnej okazałości ze wszystkimi swoimi blokadami, barierami, spięciami, przekonaniami i wszystkim tym, co powodowało, że nie potrafił kochać swobodnie energii żeńskiej lub zaakceptować jej u siebie i zająć się nią w swojej własnej przestrzeni, w swoim własnym ciele w odpowiedni sposób, lub też to powodowało, że nie okazywał szacunku energii żeńskiej w sobie i kobietom na zewnątrz.
Został z tym sam. Dlaczego? Ona wycofała się z leczenia i uzdrawiania jego. Ona po prostu go zostawiła. Dlaczego? To jest mężczyzna, on sobie poradzi. No przecież jest o zdobywaniu, o polowaniu, przecież jest o tych wszystkich męskich rzeczach, przecież jest o sile, o przetrwaniu. To on sobie ma nie poradzić? To jest oczywiste, że on sobie poradzi. I ona go obdarzyła zaufaniem w tym miejscu, że on sobie poradzi i zostawiła go. Po prostu go zostawiła. Tak zwyczajnie. Przestała go zasilać energią myśli, przestała go zasilać wspomnieniami, wzdychaniami, tęsknotami, energią seksualną. Po prostu zostawiła temat. Tak po prostu zostawiła temat. Tak. Otarła nos, popłakała i po prostu zostawiła. Co się wydarzyło? On na dzień dzisiejszy został z tym wszystkim, co go oddzielało od miłości tak naprawdę, a został tym wszystkim, bo zniknęła cała zasłona dymna, całe wsparcie, cały support, więc może zobaczyć ciężar, który nosi i może zobaczyć, że ten ciężar jest tylko jego i wyłącznie jego. Że nie ma tu winnych. Nie ma tu winnej histeryczki, nie ma tu winnej nieporadnej kobiety, nie ma tu winnej kobiety, która jest od niego zależna i że on dla niej tak dobrze tu robi. Jej już nie ma. Został sam ze swoimi barierami, blokadami, ze swoją niedojrzałością emocjonalną, której może w tym momencie przyjrzeć się w pełnej krasie temu, co się z nim dzieje i jakie to jest. Lojalność względem ludzi ma bardzo specyficzną właściwość, szczególnie u tych ludzi, którzy już swoje przeżyli i swoje wiedzą i zrozumieli, że miłość to jest wolność. I że czasami trzeba puścić kogoś i zostawić kogoś i zamilknąć i pozwolić mu robić te wszystkie rzeczy, które robi, bo to jest największa lojalność, jaką można okazać tej drugiej stronie. Tak po prostu. A i przy okazji lojalność sobie, przez to, że by zająć się swoją własną regeneracją i swoim własnym wyciąganiem wniosków na temat tego, dlaczego jestem w tym miejscu, w którym jestem i co można zrobić, żeby być w tym miejscu, w którym pragnę być.
Więc taka jest tutaj sytuacja, w której ona pewnym krokiem porusza się i przemieszcza się. On został z ciężarem swoich własnych doświadczeń, swojej własnej karmy, bo też mam tu kartę karmiczną, i może dostrzec, może zobaczyć ją w pełnej okazałości i zobaczył, że ona się dalej świetnie bawi bez niego. I to go całe szczęście w tym wszystkim bardzo mocno zainteresowało. Bardzo mocno go zainteresowało. Chociaż ma tu jeszcze takie pomysły, żeby wrócić, żeby namieszać. Są tu takie pomysły, żeby wrócić, żeby namieszać, żeby znowu wejść w jej energetykę, zobaczyć, jakie to jest, powąchać, posprawdzać, co to jest takie nowe. Może znowu ją gdzieś tam wyśmiać, żeby wróciła do tego, co było, żeby mógł mieć znowu korzyści wynikające z tego układu, które miał do tej pory. Które miał do tej pory. Rzeczywiście może go ciągnąć w tamtą stronę. Ale całe szczęście jego uczucia i emocje, które są w nim, nie pozwalają mu zrobić tego faux pas. Bo to byłoby głębokie faux pas. Oj, głębokie faux pas. Nie, nie pozwalają mu zrobić tego. Wie i czuje, że to nie miałoby sensu. Więc powrót tylko po to, żeby mieszać jej w głowie, jest tylko jego próżną zachcianką ego do tego, żeby udowodnić sobie, jaki silny jest, że potrafi, jak na nią działa. Myśli, że to jest jego forma współpracy? Nie, to jest z jego braku, totalnego braku i jego ego. Z próżności. No, to tak, żebyś wiedziała, gdyby się okazało, że do ciebie zapukał albo wrócił. Nie? Jest jakie czuję, no, bo wiemy o tym, że na tym kanale jest dużo kobiet, które są archetypami os, nie pszczółek, os. Osa jest grzeczna i miła, dopóki jej się nie sprowokuje. Ale ogromną przewagą osy nad pszczołą jest to, że może żądlić wielokrotnie, nie cierpiąc na tym. Nic a nic. I czuję tu taki uśmiech niektórych z nas, a znamy się już trochę. I wiem, że jest to takie korci cię, żeby przyszedł, żebyś mogła urządlić.
No cóż, przelicz, moja droga, czy działasz w archetypie osy, czy jeszcze działasz w archetypie pszczoły, żebyś wiedziała, ponieważ pszczoła od jednego użądlenia traci życie. Więc zastanów się, na co cię stać, na co cię stać w tym układzie. No dobrze, mamy to czytanie. Jest tutaj, no ciekawie dzisiaj było, ciekawie. Dobrze. Życzę Ci miłego dnia i pisz o sabat, jak chcesz dołączyć do nas i się pobawić z nami i porozmawiać. I porozmawiać właśnie. Miłego dnia Ci życzę.